Wyciągamy z kartonu worek żywieniowy. Sprawdzamy termin ważności. Wyciągamy z opakowania witaminy, które nazywają się Cernevit. Sprawdzamy termin ważności. Wyciągamy natrium chloratum zero przecinek dziewięć procent. Sprawdzamy termin ważności. Przygotowujemy strzykawkę i igłę. Wyciągamy Nutryelt, czyli mikroelementy. Sprawdzamy termin ważności. Przygotowujemy strzykawkę i igłę. Aparat do przetoczeń, jałowe gaziki i środek do dezynfekcji.